Pokój i dobro. Rozpoczynamy święte Triduum Paschalne, święta wielkanocne. Wielki Czwartek wieczorem się już rozpoczynają. Czemu Triduum i czemu w zasadzie 4 dni? Ciężko to kapnąć. A powód jest prosty, dlatego że liczymy dobę tak, jak liczono w czasach Pana Jezusa. Dzisiaj liczymy od północy do północy, a w tamtych czasach liczono od zmroku do zmroku. Bardziej byśmy powiedzieli zgodnie z rytmem natury. Dlatego wieczór to już jest pierwszy dzień, a dla nas połowa dnia. Skomplikowane, nie? Wieczorem w czwartek zaczynają się święta. To jest ważne. Wielki Czwartek, co będzie się działo u nas w kościele i w naszym klasztorze? O 7 rano odmówimy jutrznię w kościele. Teksty jutrzni są podane pod streamingiem i na naszej stronie internetowej. Zachęcam, by brać udział w tych jutrzniach. One będą w czwartek, w piątek i w sobotę. No a potem wieczorem o 18 msza Wieczerzy Pańskiej. Ona będzie w naszym kościele tylko online. Tak jak już to wspominałem, jak już to zapowiadaliśmy, zaproszone są dzieci wczesnokomunijne. Trójka dzieci, która 3 maja pójdzie do wczesnej komunii wraz z rodzinami. Oni będą w kościele jako jedyni. A wszystkich zapraszamy do udziału we mszy Wieczerzy Pańskiej w swoich domach. A po mszy w klasztorze, jako że Wielki Czwartek jest świętem kapłańskim, mamy rekreację, czyli takie braterskie spotkanie przy stole. I może to też jest jakiś sposób na rozpoczęcie świętowania. Może by warto wieczorem po mszy zasiąść do wspólnego stołu. Zorganizować sobie albo kolację jakąś w miarę uroczystą, albo tylko takie małe spotkanie przy jakiejś przekąsce. To już zależy od waszej inwencji. Ale świętowanie rozpoczynamy Eucharystią o 18, a potem niech ono trwa przy stole. Dlaczego nie? Do tego was zachęcamy. Dzisiaj Wielki Czwartek. Z Bogiem!